Spotykamy się na szkoleniu Rozumienie i nauczanie gry przede wszystkim po to, żeby zbudować świadomość trenerów, pokazać, że dzisiaj cały proces szkoleniowy można realizować dużo bardziej efektywnie niż było to do tej pory. Tak naprawdę chcemy pokazać rezerwy, jakie dzisiaj są w szkoleniu, a te rezerwy są ogromne. Chcemy pokazać nowe spojrzenie na piłkę nożną. Chcemy, żeby trenerzy potrafili budować środowisko, które jest adekwatne do tego, w którym funkcjonują na co dzień. Także te szkolenie dopasowane jest dla trenerów z lepszych akademii, ze słabszych akademii, ale tak naprawdę jest przede wszystkim ukierunkowane na to, żeby trener miał kompetencje do tego, żeby prowadzić trening na jak najwyższym poziomie i na tym się skupiamy. Wszystkich trenerów zapraszamy na szkolenia Akademii Trenera Plus. Szkolenia na najwyższym poziomie merytorycznym i organizacyjnym. Warto zobaczyć, warto spróbować, warto doświadczyć.
Na, nazywam się Artur Filipiak, jestem trenerem grupy Trampkarza oraz Żaka Starszego w Akademii Piłkarskiej Młoda Gieksa. Jako trenerzy Akademii Piłkarskiej Młoda Gieksa przystępujemy do szkolenia Rozumienie i nauczanie gry po to, żeby zaznajomić się z, z najnowocześniejszymi trendami dotyczącymi szkolenia dzieci i młodzieży. Jako trenerzy jesteśmy tutaj po to, żeby swoją wiedzę zaktualizować, być świadomym tego, w jaki sposób szkolić zawodników na, na najwyższym poziomie.